Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Wodnika na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kapłan. To jest pierwszy tydzień. Potem mamy asa mieczy. Ósemka, no jak zwykle nie wycyrklowałam. To u mnie jest normalne. Ósemka monet. Tak. Wieża. To jest drugi tydzień już tutaj. Cesarz. Dziesiątka buław. Królowa monet. To jest trzeci tydzień. I teraz mamy dziewiątkę buław. Kapłanka. Czwarty tydzień. Głupiec. Hmm, rycerz buław. O, bardzo fajny. Czwórka monet. Czwórka monet. Czy coś tu jeszcze? No tak, jeszcze jednej karty tu brakuje. Piątka buław. Hmm. To ją też tam gdzieś jakoś muszę zmieścić. Ponieważ kończy się konfliktem, to jeszcze radość największa na miesiąc kolejny, czyli na lipiec. To będzie tu. Na lipiec pod kątem radości, jak zwykle. Rozpoczynamy od kapłana. Tu jest kapłan. Cóż, może to oznaczać naukę, może oznaczać szkołę, konieczność, konieczność dokształcania się, ale przede wszystkim rozwój jednak. Jednak przede wszystkim rozwój, no nie każdy się dokształca, wiadomo, ale to znaczy to też nie chodzi o to, że musi być koniecznie szkoła, czy warsztaty, czy coś, czy jakieś kursy. To może być dokształcanie się we własnym zakresie przy pomocy internetu, czy książek, czy, czy jeszcze czegoś, czy jakiejś konsultacji z osobą, która posiada wiedzę, bo tu jest ta osoba też zaakcentowana. Równie dobrze wy możecie posiadać wiedzę i przekazywać ją innym osobom, bo zawsze to wszystko w dwie strony działa, czyli dla jednych to wy będziecie tym autorytetem, który no, ma wiedzę i przekazuje ją. Dla innych osób, które uważają, że jeszcze nie mają od, odpowiedniej ilości wiedzy, to będzie konieczność dokształcania się w jakikolwiek sposób. No cóż jeszcze może być, tak patrzę, bo to jest też karta, która może oznaczać ślub, no ale tutaj tak na ten temat nic więcej nie ma, więc ja bym się na tym ślubie tu nie skupiała jednak. Natomiast skupiałabym się właśnie na tym rozwoju. Cóż jeszcze, no tu też można sobie zadać pytanie, czy tradycje, które uznawaliśmy do tej pory No, czy one są słuszne, czy są dobre, czy oparte na prawdzie, czy na czymś innym, bo jest konieczność odcięcia się od czegoś. Ja tu do niczego oczywiście nie namawiam, jak ktoś nie chce, niech się nie odcina, ale As mieczy mówi o tym, że macie tu dużą, jakąś fajną szansę na coś, pod warunkiem, że odetniecie się od tego, co wam nie służy. I to wy sami o tym decydujecie, co wam nie służy, od czego chcecie się odciąć. To od was zależy. Ja tu tylko mówię, jakie są potencjały. No ale tu jeszcze wracając do tego kapłana, bo tu w sumie nie dokończyłam, no tu macie jakąś mądrość do odkrycia w sobie. Czyli możecie oczywiście się dokształcać, bo czasami, a nawet często jest taka potrzeba, ale efektem końcowym ma być to, aby odnaleźć swoją własną mądrość w sobie. Czyli nawet jeżeli pobieracie nauki u jakichś mistrzów, czy u jakichś specjalistów, to na koniec efekt ma być taki, żebyście odnaleźli, odnaleźli własną mądrość wynikającą z własnych doświadczeń, no i waszej świadomości. <clears throat> Poszukiwanie celu i sensu życia też tu może się pojawić taki wątek. Taki wątek po prostu. Ta karta też mówi o tym, żeby zwrócić uwagę na sprawy duchowe, czyli jak ja mówię rozwój, no bo tu jest postulat rozwoju, to, to mam na myśli głównie rozwój duchowy, aczkolwiek no, rozwój zawodowy też może być, rozwój ścieżki zawodowej też może być, bo wy tutaj jesteście pracowitymi ludźmi. Tak się tu pokazujecie, że oddajecie się, idziecie w wiry pracy, tak? Oddajecie się pracy tak całym sobą, więc oczywiście ten rozwój zawodowy też tu może postępować dzięki temu, dzięki waszej, waszej właśnie pracowitości. Natomiast przede wszystkim tutaj chodzi o rozwój duchowy. Jedno z drugim oczywiście może iść w parze. Czemu nie? Jedno z drugim jak najbardziej może iść w parze. Z niczego nie potrzebujecie rezygnować, jedynie z tego, co wam nie służy. Z tego jedynie zrezygnować by trzeba. Dzięki temu jakąś nową szansę zyskacie. Warto by było odciąć się od nieprawdy, czyli tu karta mówi o tym, żeby trzymać się swojej wewnętrznej prawdy, a ta mówi o tym, żeby odciąć się od tego, co nie jest prawdą w waszym życiu. Jedno z drugim <laughs> jak najbardziej pasuje idealnie, no ale wy nie od wszystkiego się odcinacie, widać, nie od wszystkich takich waszych przekonań szkodliwych, czy, czy jakichś informacji, które macie w sobie i pielęgnujecie je. Dlaczego to mówię? Dlatego, że to jest wieża. A wieża przychodzi wtedy, gdy nie chcecie zmienić schematów umysłu. No i to i przychodzi jakieś wydarzenie nagłe, którego się nie spodziewacie i które was zmusza <laughs> do tego, abyście swoje schematy umysłu zmienili jednak, jednak. No tu już wcześniej była informacja, że od czegoś trzeba się odciąć, ale nie do końca to robicie. Nie do końca. Może częściowo się odcinacie, ale tak nie do końca, bo tu jeszcze coś jest takiego w waszym umyśle, co bardzo, bardzo wam przeszkadza. Jakieś przekonania, jakieś programy umysłu szkodliwe.
Yy, dobrze. Czy coś tu jeszcze bym mogła dodać? Może od razu przejdźmy do rzeczy fajniejszych, no bo tutaj jest takie mm, poczucie zadowolenia, poczucie panowania nad sobą, nad swoim życiem. Jesteście tu już osobą spełnioną po tym takim krótkim wydarzeniu nagłym, burzliwym. Jesteście osobą spełnioną i już tu stabilność się pojawia, jakaś stabilizacja, nie tylko finansowa, ale także i rodzinna, bo tutaj jest symbol ojca. I jest też takie poczucie zadowolenia z tego, co macie, czyli ze swojego stanu posiadania. Macie też królową monet, czyli jakieś zachcianki zakupowe możecie sobie spełniać, ale jako cesarz macie decyzje finansowe bardzo przemyślane. Więc to nie jest tak, że byle co tu macie sobie kupić, tylko coś przemyślanego, bo macie cesarza w sobie, czyli macie tą mądrość już w sobie, no tą właśnie, którą tu mieliście odkryć, tu już w sobie macie, wy ją cały czas macie, ale odkryliście ją i ją przejawiacie. Przejawiacie ją w formie decyzji, tak? Decydujecie o swoim życiu, o swoich sprawach finansowych i rodzinnych. I coś tu znowu jakieś przeciążenie tym razem, no czyli za dużo coś wzięliście na swoje barki, może właśnie tej pracy, bo tu widać tak, taki pracoholizm. Więc tu by było dobrze czy z części obowiązków zrezygnować, jakby się dało, albo rozłożyć ciężar na raty, czyli <clears throat> ojej, <clears throat> jakikolwiek ciężar tu dźwigacie na swoich plecach, dobrze by było rozłożyć go na raty lub zrezygnować z części. Dlaczego? No dlatego, że to prowadzi do przeciążenia, mogą być problemy ze zdrowiem, no dla niektórych problemy z kręgosłupem na przykład. Mogą być inne problemy, no i właśnie chodzi o to, żeby uniknąć tych problemów, odciążyć, no bardziej siebie lubić, bardziej siebie szanować, swoje zdrowie i bardziej o siebie zadbać, bo tutaj karta wyraźnie mówi o przeciążeniu, a wskazuje wiele na przeciążenie pracą, ponieważ za dużo pracujecie, no za dużo. Efekty tej pracy są bardzo pozytywne, bo macie pieniądze, jesteście szanowanymi pracownikami, można powiedzieć, docenianymi. Tutaj żyjecie w energiach już równowagi, harmonii, dzięki temu wam się tu coś spełnia po raz kolejny. Mówiłam, mówiłam wcześniej, że cesarz jest też dobrą kartą, zarówno pod względem materialnym, jak i rodzinnym i nie tylko. Tu macie możliwość kupienia czegoś, też w zasadzie też, też mówiłam, to może być coś takiego, co dawno chcieliście kupić i tu jest, nadarza się ta okazja. Może to być też awans lub podwyżka, no różne, różne są opcje, ale jest to spełnienie w materii.
No również po, większe poczucie własnej wartości. Owszem, tutaj też macie duże poczucie własnej wartości, ale tu pojawia się po raz drugi. No i jest to fajne. Yy, dziewiątka buław, coś niespodziewanego, no ale to już nie jest wieża. Wieża była tam w drugim tygodniu. Tu mamy coś niespodziewanego, ale to nie jest wieża, czyli tu się nic nie wali, tylko po prostu no coś się dzieje takiego, czego się nie spodziewaliście i co może być lekko męczące. Yy, no tak będziecie czuli, że może musicie się przed czymś bronić albo, albo sobie jakoś tak dawać radę z wysiłkiem. No tu jest wysiłek pokazany. No po raz drugi, bo dziesiątka buław to też wysiłek, ale ja mówiłam, żeby trochę ciężaru z siebie, ze swoich pleców zdjąć. Tu znowu się pojawia wysiłek. Czy on jest potrzebny, czy niepotrzebny. No tutaj kapłanka przypomina o, o tym, by zwracać się do mądrości wewnętrznej, do intuicji, żeby wytworzyć w sobie energię równowagi. Energię, no może to słowo energia tu nie pasuje. Chodzi o to, żeby dążyć do równowagi i spokoju. Jak jesteście w równowadze, to jesteście w spokoju i wtedy tu, tu już nic z wami nie targa. Te wydarzenia takie niespodziewane przestają wami targać, przestają was męczyć. No i jesteście w tym stanie spokoju, <clears throat> gdzie słuchacie głosu intuicji, gdzie odkrywacie własną mądrość. Także wasze decyzje znowu są dobre, ponieważ są mądre. Tak jak tam mówiłam, decyzyjność jest fajna w cesarzu, tu znowu decyzyjność, ale już oparta na tej mądrości wewnętrznej, czyli jeszcze fajniejsza, chociaż tam też jest dobra decyzyjność. Jak najbardziej tam może dotyczyć spraw finansowych, czy yy, zawodowych, czy rodzinnych. Tutaj decyzyjność może dotyczyć wielu różnych spraw, także, yy, także rozwoju duchowego, bo tutaj karta przypomina o konieczności, zresztą podobnie jak tam na początku było, karty te przypominają o konieczności rozwoju duchowego również. Teraz co mamy? Idziecie w nowe, coś nowego. To może być nowa praca, albo coś związane z jakimkolwiek działaniem lub podróżą. Z czym jeszcze? No, mogą to być po prostu wycieczki, też tak może być, ale może być związane z pracą lub z przeprowadzką, lub zmianą miejsca pracy, czy zmianą jakąkolwiek. Właściwie tu może być więcej tych zmian, nawet nie jedna, nawet nie jedna. Ale poczucie stabilizacji znowu wraca do Was. Tej stabilizacji, którą reprezentował cesarz, tu macie znowu taką stabilizację, tylko tu takim małym minusem jest to, że zaciskacie energię, czyli no nie pozwalacie energii płynąć przez Was. Energia każda, także i pieniądze, bo to jest karta finansowa. Pieniądze lubią być w ruchu i każda energia lubi być w ruchu, natomiast wy ją zatrzymujecie jak, z jakichś powodów.
No, powody mogą być różne, bo teraz no, dużo ludzi jest oszczędnych, więc to może być ta przyczyna, ta oszczędność, że nie chcecie wydać tych pieniędzy na coś. No, w każdym bądź razie zatrzymywanie energii nie jest dobre. Tak samo rozrzutność też nie jest dobra. To nie chodzi o to, żeby być rozrzutnym, tylko żeby pozwolić energii płynąć przez was, wokół was, żeby niczego nie zatrzymywać. A jeszcze tu na koniec musiało się coś przyplątać takiego. No to jest jakiś konflikt, który może wynikać z konfliktu wewnętrznego. No ale jak wiadomo, to co w nas to i na zewnątrz, czy jako w niebie, tak i na ziemi, jako na ziemi, tak i w niebie, więc to jeżeli mamy konflikt wewnętrzny, to on będzie się przekładał również na stosunki z innymi ludźmi, na różnego rodzaju relacje, niekoniecznie w związku, bo to może być relacja w, na przykład w miejscu pracy, czy gdziekolwiek. Hmm, może być kłótnia z sąsiadem na przykład, odpukać, no ale różne rzeczy się zdarzają. No i ponieważ jest taka energia, to teraz radości na, na lipiec. Jakie mamy radości? No piękne mamy radości na lipiec. Ja pytałam o radość i jest radość bardzo duża, zarówno jeśli chodzi o osiągnięcia. Zaraz patrzę, czy tu nie było podobnego. No tam był cesarz, coś podobnego tu jest, bo tu jest król denarów, czyli jakieś osiągnięcie w materii. Może to być awans lub podwyżka, lub zaspokojenie własnych ambicji. Jeżeli macie jakieś plany, a jesteście osobą, która potrafi planować i decydować, to wasze plany tu mogą się ziścić. Także w sprawach uczuciowych i bardzo ładnie się pokazało, bo jest dwójka kielichów, ale to bardziej już w drugiej połowie <clears throat> lipca. Czyli co? W pierwszej połowie lipca jest spełnienie w materii, a w drugiej połowie lipca macie spełnienie uczuciowe, co może wiązać się z rozkwitem miłości na przykład, albo z poznaniem nowej osoby, albo z, z porozumieniem, zgodą, ugodą, kompromisem. Czyli jeżeli z osobą w związku na przykład jesteście skłóceni, o, no tu konflikt się pokazał przecież, no właśnie. Czyli jeżeli w czerwcu będziecie skłóceni z jakąś osobą, czy to osobą od serca, czy przyjacielem, czy przyjaciółką, to tutaj macie zgodę. Zgodę, ugodę, harmonię, porozumienie. Mm, taka fajna wymiana energii na zasadzie równowagi. No a równowaga, jak już mówiłam tysiąckrotnie, powoduje harmonię, a harmonia powoduje szczęście. Także tego szczęścia życzę. Zdrówka, do usłyszenia.